O! O! Na nowej zabawce. Jak wybrać najgorszą kurwa drogę na szczyt, to śmiało pisać, podpowiem. Nie mogę się wtedy... O! Dobra, lecimy. Szlak papieski z Chrobaczej Łąki. Dawno nie jechałem. Nie było mnie tu ponad rok, także troszkę on-site. Pamiętam, że była fajna sekcja korzeni. Opa! Hop! Gdzieś tam w środku fajna sekcja korzeni. Ale tak niezbyt dobrze. O! O! Nie, no to tu to trzeba jeszcze raz zrobić. Drugie podejście do tego zakrętu. Już się dwa razy prawie wyjebałem. W kamerce na pewno wygląda na płaskie, ale jest stromo. Tu w prawo nie ryzykuję. Szkoda mi poobijać roweru. Z podpórką było. No trudno. Zapamiętałem tę ścieżkę w ogóle inaczej. Nie wiem, skąd tu tyle kamieni. Hop, może po tych deszczach ostatnich. Hop. Hop. Tutaj. Górą, górą. Opa. Troszkę jak na starym zielonym. Ale rower idzie jak złoto. Wow! Ogólnie nie wiem też, czy za dużo nie gadam, także możecie dać tam znać, czy lepiej zamknąć mordę i nagrywać jazdę, czy coś tam mówić w trakcie. Lecimy dalej. Opa, o, proszę. Oj, tu przez ten rok to ktoś coś porobił. Testujemy, co tu jest grane. Jadę bardzo zachowawczo, bo nowy rower i nie chciałbym go od razu porysować. I teraz co? Hop! Strasznie tu dużo różnych ścieżek. Nie wiadomo, czym jechać.
To jest wszystko cięte. No, chciałbym się dostać z powrotem. A, stromo. Z powrotem na Chrobaczą, żeby sobie walnąć jeszcze sarenkę. Jakby ktoś chciał jakieś tipy, jak wybrać najgorszą kurwa drogę na szczyt, to śmiało pisać, podpowiem. Gorzej się nie dało. I teraz którędy? Ostatni podjeździk i wracamy pod krzyż. Nie wiem, czy nie jest już za ciemno na nagrywanie, nie, ale może coś będzie widać. No właśnie. No, tak jak przed chwilą mówiłem, tu już było zagrodzone. Ogólnie to niby miałem coś gadać, ale nie mogę się wtedy skupić na jeździe, także siedzę cicho. Ogólnie ten rower po prostu płynie. Przesiadłem się z Dartmoora Blackbirda na kole 27,5 w zawieszeniu RockShoxa i mam wrażenie, że w Ransomie skok się po prostu nie kończy. Jest niby tylko centymetr więcej, ale zawieszenie pracuje dużo, dużo lepiej.
Muszę się przyzwyczaić do większego koła, bo tyle razy, co już dzisiaj przydarłem dupą o tylne koło. Hop. Zobaczymy, jak się Rock Garden trzyma. Elegancko. Uff. Męczące. Opa. Tu jakaś nowa hopka. Hop. Fajnie. Tu też coś nowego. Opa. Ach, miało nie być ścianek, ale dobrze się jedzie, to możemy machnąć. Uff. Dalej zagrodzony. Ach. No i jednak sobie darowałem ścianki. Nie są do końca jeszcze odgrodzone, także